Siemanko wszystkim, ja jestem Mati, a to jest kanał Żyj tak jak chcesz. Dziś postanowiłem nakręcić filmik, który jednocześnie jest tagiem, na temat zespołu, który odmienił moje życie. Jak zapewne wiecie, ja opowiem o zespole Green Day. Punkt pierwszy, czyli jak ich poznałem. To było jakoś lato dwa tysiące szóstego roku. Wszyscy znajomi wyjechali na wakacje, a ja zostałem sam w domu z płytami D V D. Odpaliłem film pierwszy z brzegu, zatytułowany Na fali. Okej, pingwiny, deska, zapowiada się nieźle. Aż tu nagle jeb! Zaczyna lecieć piosenka energiczna, radosna i naprawdę wakacyjna. Obejrzałem ten fragment jakieś kilkanaście razy, po czym wróciłem do dalszego oglądania. A tu znowu jeb! Piosenka równie melodyczna i skoczna. Wyłączyłem film, wszedłem na YouTube'a, no i zaczęło się na dobre. Tych dwóch piosenek słuchałem nieustannie przez jakiś tydzień. Później dopiero zacząłem poznawać ich dalszą twórczość i byłem naprawdę pod ogromnym wrażeniem, że jeden zespół może mieć tyle świetnych piosenek. Punkt drugi, czyli najważniejsze piosenki. Największym sentymentem darzę oczywiście Welcome to Paradise i Holiday, które usłyszałem po raz pierwszy, oraz Basket Case, której słucham niemalże codziennie, bo jest ustawiona na dzwonek i alarm w moim telefonie. Kolejna to Missing You, o której opowiadałem w poprzednim odcinku. No i oczywiście moja ulubiona, według mnie najpiękniejsza bez podziału na zespoły piosenka Time of Your Life, której nauczyłem się jakieś trzy lata temu, kiedy pierwszy raz wziąłem gitarę do ręki. Teraz szybko, najlepsze według mnie koncerty. Występ w ich szkole w roku dziewięćdziesiątym, Chicago dziewięćdziesiąt cztery, yy, Reading dwa tysiące cztery, Bullet in a Bible dwa tysiące pięć i oczywiście Łódź dwa tysiące trzynaście. Punkt czwarty to najpiękniejsze momenty związane z tym zespołem. Pierwsze, które przychodzi mi na myśl, to oczywiście kupienie biletów jakieś dwie minuty zaraz po ich wypuszczeniu, odliczanie na Facebooku i w szkole ponad sto dni do koncertu, przygotowania, nerwy, dziesięć godzin czekania pod Atlas Areną, sam koncert oraz trzy momenty właśnie na nim, które były wprost nieziemskie.
I love you.
Wykrzykiwanie przez Billy'ego nazwy naszego narodu
Poland! Polska! Polska!
oraz trzykrotna wymiana spojrzeń z Billym. Piąty punkt, czyli marzenia z nimi związane. Oczywiście jednym z nich będzie kolejny koncert. Plotka mówi, że w dwa tysiące czternastym roku mają znów tu przyjechać, ale największymi są wejście na scenę i zagranie razem z nimi, poznanie ich osobiście oraz wytatuowanie sobie podpisu Billy'ego na przedramieniu.
Szósty, ostatni punkt, czyli za co jestem im wdzięczny. Jestem wdzięczny za siedem lat słuchania ich muzyki w najbardziej chujowych i przeepickich momentach mojego życia. Za to, że dzięki nim sięgnąłem po gitarę i że piszę własne teksty. Za to, że poznałem tylu świetnych ludzi i że otworzyłem ten kanał i stoję właśnie tu, gdzie stoję. A wy? Czy jakiś zespół miał wpływ na wasze życie? Piszcie w komentarzach i śmiało kręćcie odpowiedzi wideo. Taguję Ikever, Zimnego Kubę, vloga Mateusza i Chocolate Milk Vloga. Widzimy się za kilka dni. Klikajcie pajacyka. Zachęcam bardzo serdecznie do oceny tego filmiku, wchodzenia na Facebooka oraz subskrybowania tego kanału. To był Green Day, zespół, który odmienił moje życie.